Grażyna Torbicka, nazwisko, które od dekad kojarzy się z klasą, kulturą i elegancją. W 2025 roku, mimo że od dawna mogłaby pozwolić sobie na emeryturę, pozostaje jedną z najbardziej rozpoznawalnych i szanowanych postaci w polskich mediach. W wieku ponad 60 lat wciąż zachwyca spokojem, inteligencją i ponadczasowym urokiem. Ale mało kto wie, jak naprawdę wygląda codzienne życie kobiety, która przez lata prowadziła najważniejsze festiwale filmowe, rozmawiała z największymi gwiazdami świata i budowała markę opartą nie na skandalach, lecz na autentycznej pasji i profesjonalizmie. W 2025 roku jej życie to połączenie luksusu, tradycji i sztuki. Nie chodzi jednak o ostentację czy pokazowy przepych, lecz o subtelną harmonię i smak, który od zawsze był jej znakiem rozpoznawczym. Za wysokimi drzewami w podwarszawskim Konstancinie ukryta jest jej willa. Przestronny, nowoczesny dom o powierzchni ponad 400 metrów kwadratowych, otoczony ogrodem pełnym starych drzew i róż. W tej przestrzeni Grażyna znajduje spokój, z dala od zgiełku mediów i reflektorów. Jej dom, zaprojektowany przez renomowanego architekta, jest kwintesencją stylu, który najlepiej oddaje osobowość Torbickiej. Elegancja bez przesady, luksus bez krzyku. Salon urządzony jest w odcieniach beżu i bieli z drewnianą podłogą sprowadzaną z Włoch, a na ścianach wiszą oryginalne prace młodych polskich artystów, których Grażyna wspiera od lat. Centralnym punktem domu jest imponujący kominek z jasnego kamienia, przy którym gospodyni często siada z książką i filiżanką herbaty. W przeciwieństwie do wielu celebrytów, Torbicka nigdy nie obnosiła się z bogactwem. Luksus to dla mnie przestrzeń, cisza i piękno, które nie krzyczy, powiedziała kiedyś w jednym z wywiadów. Kuchnia w jej domu jest połączeniem designu i funkcjonalności. Nowoczesne sprzęty, marmurowe blaty, ale też rodzinne pamiątki. Porcelanowy serwis odziedziczony po matce, aktorce Krystynie Losce oraz srebrne łyżeczki, które Grażyna zachowała z dzieciństwa. Ogród to jej prawdziwe królestwo. Różane krzewy, lawenda i drzewa magnolii tworzą przestrzeń przypominającą włoskie ogrody, które Torbicka pokochała podczas wieloletnich wyjazdów do Cannes czy Wenecji. To właśnie tam, wśród zapachu róż i śpiewu ptaków, spędza najwięcej czasu, szczególnie w ciepłe letnie poranki. Choć na co dzień Grażyna Torbicka unika błysku fleszy i niechętnie mówi o prywatnych wydatkach, wiadomo, że ma słabość do samochodów klasy premium.
W jej garażu stoją dwa modele, które odzwierciedlają jej styl i osobowość. Elegancki Mercedes-Benz S-Class w kolorze głębokiego granatu oraz ekologiczny Audi e-tron GT, którym często podróżuje do Warszawy. Pierwszy to auto reprezentacyjne, klasyczne, dostojne, z wnętrzem wykończonym skórą i drewnem, idealne na oficjalne gale czy spotkania z artystami. Drugi to symbol nowoczesności i troski o środowisko, elektryczny, cichy, dynamiczny. Dziś luksus to nie tylko wygoda, ale także świadomość ekologiczna, mówi Torbicka, która od lat angażuje się w kampanie promujące odpowiedzialną konsumpcję. W 2025 roku, w erze coraz bardziej zaawansowanych technologii, Grażyna przyznaje, że nie nadąża za wszystkimi nowinkami, ale ceni sobie komfort i bezpieczeństwo. Samochód to dla niej nie narzędzie statusu, lecz przestrzeń do refleksji. W aucie często słucham muzyki filmowej lub audycji o sztuce. To czas tylko dla mnie. Nie wszyscy wiedzą, że Grażyna Torbicka od lat inwestuje w sztukę. W jej kolekcji znajdują się obrazy młodych polskich twórców, fotografie Andrzeja Wajdy i plakaty filmowe z lat 60. Jej salon przypomina małą galerię, w której każda rzecz ma swoją historię. W rozmowach prywatnych przyznaje, że to właśnie sztuka daje jej poczucie sensu i ciągłości. Kiedy patrzę na obraz, widzę nie tylko kolor i formę, ale także emocje człowieka, który go stworzył, mówi. Nic dziwnego, że wśród jej przyjaciół są zarówno artyści, jak i reżyserzy, muzycy oraz młodzi twórcy filmowi. W 2025 roku Torbicka jest także członkinią fundacji wspierającej młode reżyserki. Często zaprasza studentów szkoły filmowej do swojego domu, gdzie organizuje kameralne projekcje i rozmowy o kinie. To jej sposób na dzielenie się doświadczeniem i podtrzymywanie ducha sztuki, który w jej życiu odgrywa rolę centralną. Codzienność Grażyny Torbickiej daleka jest od typowego życia celebrytki. Wstaje wcześnie, ćwiczy jogę, a dzień zaczyna od długiego spaceru po ogrodzie. Śniadanie to zazwyczaj coś prostego, owsianka z owocami, herbata z cytryną i lektura prasy. Zarówno ona, jak i jej mąż, kardiolog Adam Torbicki, cenią spokój i prywatność. Mimo że ich związek trwa ponad 40 lat, wciąż można zauważyć między nimi głębokie porozumienie i czułość. Nigdy nie byli bohaterami skandali ani tabloidowych sensacji. Wieczory spędzają przy filmach, najczęściej klasykach europejskiego kina. Na półkach, w salonie stoją setki płyt DVD, od Felliniego po Kieślowskiego.
To dla niej nie tylko wspomnienie dawnych czasów, ale także źródło inspiracji. Finanse i majątek. Ile naprawdę jest wart luksus Torbickiej? Choć nie ma oficjalnych danych dotyczących jej majątku, szacuje się, że w 2025 roku wartość posiadłości Grażyny Torbickiej przekracza 10 milionów złotych. Do tego dochodzą inwestycje w nieruchomości w centrum Warszawy oraz w sztukę. W przeciwieństwie do wielu znanych osób, Torbicka nigdy nie inwestowała w modę dla samego poklasku. Wybiera jakość i trwałość. Jej garderoba to połączenie ubrań od polskich projektantów i klasyki od Diora, Chanel czy Max Mary. Wciąż jednak potrafi założyć tę samą suknię po latach, bo, jak mówi, dobry styl się nie starzeje. Jej obecny majątek to nie tylko liczby, ale także symbol konsekwencji i mądrych wyborów. Odmówiła wielu kontraktów reklamowych, które uznała za niezgodne ze swoimi wartościami. Dla niej wiarygodność jest cenniejsza niż zysk. W erze mediów społecznościowych, gdzie każdy szczegół życia może stać się publiczny, Grażyna Torbicka pozostaje wzorem dyskrecji. Nie prowadzi konta na Instagramie, nie dzieli się codziennością w sieci. Jej obecność publiczna ogranicza się do wydarzeń artystycznych i kulturalnych, które wspiera z pasją. Ta cisza jest jej luksusem. W świecie krzyku i pośpiechu wybrała elegancję spokoju. Często powtarza, że prawdziwe bogactwo to nie liczba zer na koncie, lecz świadomość, że można żyć po swojemu. Grażyna Torbicka to nazwisko, które w Polsce od dawna oznacza coś więcej niż tylko telewizję. To symbol klasy, profesjonalizmu i szacunku dla widza. W czasach, gdy świat show biznesu często opiera się na sensacji i pośpiechu, ona pozostała wierna swojej filozofii: mówić tylko to, co ma sens i robić to z godnością. W 2025 roku, kiedy młode pokolenie dziennikarzy i prezenterów dopiero buduje swoją tożsamość medialną, Torbicka wciąż stanowi punkt odniesienia, wzór stylu, elegancji i wiarygodności. Urodziła się w 1999 roku jako córka znanej prezenterki Krystyny Loski i dziennikarza Henryka Loski. Już od najmłodszych lat dorastała w świecie mediów. W domu, gdzie rozmowy o kulturze, sztuce i filmie były codziennością. Ale mimo rodzinnych tradycji, Grażyna nigdy nie chciała korzystać z nazwiska matki jako przepustki do kariery. Wręcz przeciwnie, długo unikała telewizji, bo nie chciała być córką Loski, lecz kimś samodzielnym. Po Kończeniu italianistyki na Uniwersytecie Warszawskim zaczęła pracę w TVP. Jej znajomość języków obcych, zwłaszcza włoskiego i francuskiego, okazała się bezcenna, gdy zaczęła prowadzić relacje z międzynarodowych festiwali filmowych. Z czasem stała się nie tylko twarzą telewizji polskiej, ale także ambasadorką polskiej kultury w Europie. Jej pierwsze sukcesy przyszły wraz z programem Kocham Kino, który prowadziła przez ponad 20 lat. To właśnie tam odkryła swój dar opowiadania o filmie z pasją i erudycją, bez patosu, ale z głębokim zrozumieniem sztuki. Każda jej zapowiedź była małym esejem, subtelną analizą, która pozwalała widzom zobaczyć w filmie coś więcej niż tylko fabułę. W czasach, gdy telewizja komercyjna zalewała ekran tanimi emocjami, Torbicka wciąż trzymała poziom. Nigdy nie pozwoliła, by sztuka została zepchnięta na margines. Dla wielu Polaków była i jest przewodnikiem po świecie kina, kimś, kto potrafi zachęcić do refleksji i pokazać, że kultura może być prawdziwym luksusem. Przez ponad 3 dekady Grażyna Torbicka była stałą bywalczynią festiwali w Cannes, Wenecji i Berlinie. Rozmawiała z największymi gwiazdami światowego kina, od Roberta De Niro przez Meryl Streep po Quentina Tarantino. Jej rozmowy z nimi nigdy nie były banalne. Unikała pytań o plotki czy życie prywatne. Interesowała ją sztuka, proces twórczy, filozofia pracy artysty. W 2025 roku wspomina tę chwilę z uśmiechem, ale bez nostalgii. To był czas intensywnej pracy, ale też wielkiej nauki. Spotkanie z każdym z tych ludzi dawało mi coś nowego. Spojrzenie na świat, na emocje, na sens tworzenia. Mówi w jednym z wywiadów. To właśnie te doświadczenia ukształtowały jej podejście do życia. Elegancję bez pychy, pewność siebie bez arogancji. Na czerwonym dywanie zawsze wyglądała zjawiskowo. Proste suknie, perfekcyjna fryzura, delikatny makijaż. Nigdy nie potrzebowała przesady, bo jej obecność sama w sobie była klasą. W świecie, gdzie wszystko musi błyszczeć, Torbicka wybierała subtelność. W Cannes często mówiło się o niej jako o Dame Polonaise du Cinéma, polskiej damie kina. A kiedy w 2019 roku została zaproszona jako jurorka na festiwal w Wenecji, wielu uznało to za ukoronowanie jej kariery. Prywatnie od 1991 roku jest żoną Adama Torbickiego, wybitnego kardiologa. Ich związek od początku był przykładem partnerstwa opartego na zaufaniu i wspólnych wartościach. W świecie, w którym wiele małżeństw znanych osób kończy się skandalami, oni stworzyli relację pełną spokoju i szacunku. Nie mają dzieci, co od lat wzbudzało ciekawość mediów. Grażyna wielokrotnie odpowiadała jednak z godnością.
Nasze życie ułożyło się inaczej, ale nie żałujemy. Mamy siebie, mamy pasję, mamy miłość, która trwa. W 2025 roku ich dom jest nie tylko miejscem odpoczynku, ale i przestrzenią wspólnych rozmów. Adam, mimo intensywnej pracy zawodowej, zawsze wspierał żonę w jej projektach. Oboje kochają podróże, najczęściej wybierają Włochy, które od lat są dla nich drugim domem. W wywiadach Grażyna często podkreśla, że sekret ich małżeństwa to wzajemny szacunek i brak rywalizacji. Nigdy nie staraliśmy się udowadniać sobie, kto ma rację. Uczyliśmy się słuchać i akceptować siebie nawzajem. Ich relacja to rzadki przykład miłości, która dojrzewa z wiekiem. Kiedy inni wybierają życie w blasku fleszy, oni wybierają kolację przy świecach w ogrodzie, spacer po lesie lub wspólny seans starego filmu. Po odejściu z TVP w 2016 roku Grażyna nie zniknęła z życia publicznego. Wręcz przeciwnie, zaczęła rozwijać własne projekty. Prowadziła festiwal Dwa Brzegi w Kazimierzu Dolnym, współpracowała z radiem, pisała eseje o filmie. W 2025 roku jest autorką książki o sztuce rozmowy w mediach, która stała się bestsellerem wśród studentów dziennikarstwa. Nie ogranicza się do świata filmu. Angażuje się w działalność społeczną, wspierając fundacje zajmujące się promocją kultury oraz pomocą dla kobiet w mediach. W jednym z wywiadów powiedziała: Chciałabym, żeby młode dziennikarki wiedziały, że można być ambitną i delikatną jednocześnie, że siła nie polega na krzyku, lecz na spokoju. W 2025 roku jej nazwisko pojawia się także w kontekście nowego projektu telewizyjnego, programu o historii polskiego kina. Choć od dawna mogłaby odpocząć, wciąż pracuje, bo jak mówi, kiedy człowiek przestaje być ciekawy świata, przestaje żyć naprawdę. W świecie pełnym celebrytów, którzy gonią za szybkim zyskiem, Torbicka jest przykładem stabilności. Nigdy nie inwestowała w ryzykowne przedsięwzięcia, nie reklamowała produktów, które nie pasowały do jej wizerunku. Każdy kontrakt był przemyślany, a każde wystąpienie autentyczne. Jej majątek w 2025 roku obejmuje kilka nieruchomości, wspomnianą willę w Konstancinie, apartament w Warszawie oraz dom wakacyjny nad jeziorem Garda we Włoszech. Tam, jak mówi, czuje się wolna, w otoczeniu natury, z dala od kamer. Samochody, biżuteria, sztuka, wszystko ma znaczenie symboliczne. Nie chodzi o wartość materialną, lecz emocjonalną. Na przykład zegarek, który nosi od lat, był prezentem od męża na 30. rocznicę ślubu. To pamiątka, nie ozdoba. W kręgu jej znajomych dominują ludzie kultury, reżyserzy, aktorzy, pisarze.
Jej najbliższe przyjaciółki to kobiety silne, niezależne, ale też empatyczne, takie jak Krystyna Janda czy Maja Komorowska. Łączy je coś więcej niż zawód. Wspólne spojrzenie na życie, w którym liczy się autentyczność i godność. Nie bez powodu mówi się o niej, że jest ostatnią damą polskiej telewizji. W czasach, gdy większość prezenterów próbuje za wszelką cenę zdobyć uwagę widza, ona wciąż stawia na jakość i kulturę słowa. Jej zasada jest prosta. Jeśli coś mówisz, mów z sensem. Jeśli nie masz nic ważnego do powiedzenia, milcz. Ta filozofia uczyniła z niej ikonę stylu nie tylko w modzie, ale i w myśleniu. Dla wielu ludzi sukces Torbickiej to dowód, że można żyć spokojnie i jednocześnie spełniać marzenia. Każdy dzień zaczyna od porannego spaceru po ogrodzie, później poświęca kilka godzin na lekturę scenariuszy, kontakt z fundacjami lub pracę nad kolejnymi projektami filmowymi. Wieczorem lubi gotować. Jej specjalnością jest włoska pasta z sosem pomidorowym i bazylią. Czasem zaprasza przyjaciół, a czasem po prostu siada z mężem przy kieliszku wina, wspominając dawne podróże. Nie nosi się jak celebrytka. Wybiera klasyczne ubrania, naturalny makijaż, delikatne perfumy. Jej obecność nie potrzebuje ozdób. Wystarczy jedno spojrzenie, by poczuć spokój i pewność, jaką daje doświadczenie. Grażyna Torbicka to nie tylko nazwisko, które od dziesięcioleci pojawia się w polskich mediach. To marka sama w sobie, synonim elegancji, spokoju i kultury, której coraz częściej brakuje w świecie zdominowanym przez hałas, pośpiech i powierzchowność. W 2025 roku, kiedy wiele jej rówieśniczek dawno zrezygnowało z życia publicznego, ona wciąż inspiruje. Nie tylko swoim dorobkiem, ale też postawą wobec życia, ludzi i przemijania. W epoce mediów społecznościowych, gdzie krzyk, kontrowersje i emocje są walutą popularności, Grażyna Torbicka reprezentuje zupełnie inny świat. Jej siła tkwi w ciszy. Nie potrzebuje skandali ani dramatów, by przyciągnąć uwagę. Wystarczy jej autentyczność. W jednym z ostatnich wywiadów powiedziała słowa, które idealnie oddają jej filozofię. Największym luksusem dzisiaj jest czas. Czas dla siebie, dla bliskich, dla rzeczy, które kochasz. Kiedy się spieszysz, przestajesz widzieć piękno. Ta myśl to kwintesencja jej stylu życia. Torbicka od dawna odrzuciła pogoń za modą czy statusem. Nie chodzi o to, żeby mieć, ale żeby być. W 2025 roku coraz więcej młodych kobiet w Polsce wskazuje ją jako wzór. Nie z powodu urody czy sławy, lecz z powodu autentyczności i spokoju, jaki z niej emanuje. Jej elegancja to coś więcej niż wygląd zewnętrzny. To sposób bycia, ton głosu, gest, uśmiech.
Kiedy wchodzi na scenę, nie potrzebuje wielkich słów. Wystarczy, że jest, a widownia milknie. Nie sposób przecenić roli, jaką odegrała w popularyzacji kina w Polsce. Dzięki niej tysiące widzów zaczęły rozumieć film jako sztukę, a nie tylko rozrywkę. Jej program Kocham Kino był dla wielu szkołą wrażliwości. Uczył patrzeć, słuchać i czuć. W 2025 roku młodzi krytycy filmowi wciąż cytują jej słynne zdanie: Film to lustro duszy. Jeśli dobrze patrzysz, zobaczysz w nim siebie. Przez lata była ambasadorką festiwalu w Gdyni, współtworzyła prestiżowe przeglądy kina europejskiego i wspierała młodych twórców. Wiele osób z branży przyznaje, że bez jej pomocy nigdy nie odważyliby się wejść do świata filmu. Jej autorytet jest niepodważalny. W czasach, gdy granice między kulturą a rozrywką coraz bardziej się zacierają, Torbicka przypomina, że sztuka to nie produkt, lecz przestrzeń spotkania człowieka z emocją. Dzięki niej polskie kino lat 90. i 2000 zyskało nową publiczność. Jej rozmowy z reżyserami od Kieślowskiego po Zanussiego stały się dziś częścią historii polskiej telewizji. Archiwa TVP wciąż przechowują setki godzin nagrań, które są świadectwem złotej ery polskiego dziennikarstwa kulturalnego. Choć dorastała w czasach, gdy media wyglądały zupełnie inaczej, potrafiła dostosować się do nowej rzeczywistości. Nie bała się zmian, ale nigdy nie pozwoliła, by technologia zdominowała treść. W 2025 roku prowadzi autorski podcast poświęcony kinu i kulturze. To nie jest typowa rozmowa z celebrytami. To przestrzeń refleksji o emocjach, o przemijaniu, o sztuce życia. Słuchacze opisują jej głos jako lek na codzienny chaos. Torbicka potrafi mówić o rzeczach trudnych z czułością. Jej słowa mają moc, bo są prawdziwe. W jednym z odcinków opowiadała o samotności artystów. Ludzie myślą, że blask sceny to szczęście, ale często za kulisami jest cisza i ta cisza bywa najtrudniejsza. To właśnie ten ludzki wymiar sprawia, że jej przekaz pozostaje ponadczasowy. Dla wielu kobiet w Polsce jest symbolem tego, że można być silną, nie rezygnując z delikatności. W 2025 roku jej willa w Konstancinie to nie tylko luksusowa rezydencja, to prawdziwe sanktuarium spokoju. Każdy pokój ma swoje znaczenie, każdy przedmiot swoją historię.
Na biurku w gabinecie leży stary notatnik, w którym zapisuje myśli, cytaty i inspiracje. Często mówi, że dom to jej oaza. Tu wszystko jest moje. Cisza, zapach, światło. Tu oddycham. W ogrodzie, który sama zaprojektowała, znajduje się mały staw z liliami, kamienna ławka i pergola porośnięta bluszczem. To tam, w letnie popołudnia, siada z książką. Ulubiony autor? Italo Calvino, bo potrafi pisać o rzeczach trudnych w sposób lekki, śmieje się. W tym domu nie ma przypadkowych rzeczy. Każda książka, obraz czy rzeźba ma swoje miejsce i historię. Nawet porcelanowe filiżanki, których używa na co dzień, to pamiątki po rodzicach. Dla Grażyny Torbickiej dom to nie symbol statusu, ale przestrzeń duszy. Luksus to nie wielkość domu, ale cisza, w której możesz być sobą, powtarza często. Kiedy pytają ją o wiek, odpowiada z uśmiechem. Czas jest przyjacielem, jeśli wiesz, jak go słuchać. Dziś, mając ponad 60 lat, wygląda lepiej niż kiedykolwiek. Nie dlatego, że walczy z czasem, ale dlatego, że potrafi z nim współpracować. Nie korzysta z agresywnych zabiegów medycyny estetycznej, wierzy w naturalność. Jej sekretem jest regularność, codzienna joga, dieta śródziemnomorska, sen i spokój ducha. W 2025 roku jest ambasadorką kampanii PNT Piękno w każdym wieku, promującej akceptację ciała i dojrzałości. Starzenie się to nie porażka, to proces, który pokazuje, ile przeżyłaś i czego się nauczyłaś, mówi. Dzięki temu stała się głosem pokolenia kobiet 50+, które odrzucają presję młodości. Jej przykład pokazuje, że można starzeć się z wdziękiem, zachowując energię, ciekawość i klasę. Choć jej życie otoczone jest luksusem, nie przywiązuje się do rzeczy. Często powtarza, że prawdziwe bogactwo to ludzie i wspomnienia. W jednym z wywiadów wspomniała: kiedy zamykam oczy, nie widzę samochodów ani biżuterii, widzę twarze mojej mamy, męża, przyjaciół. To jest moje złoto. To podejście czyni ją wyjątkową w świecie, w którym większość sław definiuje sukces przez pieniądze. Dla niej sukces to spokój wewnętrzny. Co ciekawe, mimo ogromnego majątku, Grażyna Torbicka nie zatrudnia armii pracowników. Sama zarządza domem, gotuje, opiekuje się ogrodem. To jej sposób na zachowanie równowagi. Kiedy dotykasz ziemi, przypominasz sobie, że jesteś częścią natury, nie jej właścicielem.
Mówi z uśmiechem. W 2025 roku jej wpływ na polską kulturę jest niepodważalny. Dla pokolenia urodzonego po 2000 roku jest czymś w rodzaju mentorki, symbolem świata, w którym jakość liczyła się bardziej niż liczba wyświetleń. Młode dziennikarki często cytują jej wypowiedzi, ucząc się od niej profesjonalizmu i pokory. Na uczelniach medialnych jej programy analizowane są jako przykład telewizji mądrej i empatycznej. W jednym z uniwersytetów w Krakowie powstał nawet cykl wykładów zatytułowany Fenomen Grażyny Torbickiej – Kobieta między kulturą a mediami. Profesorowie podkreślają, że jej styl pracy stał się częścią historii polskiego dziennikarstwa kulturalnego. Grażyna Torbicka w 2025 roku jest dowodem na to, że można żyć w luksusie, nie tracąc pokory. Można być bogatym, ale skromnym. Można być znanym, ale prawdziwym. W świecie, w którym wielu ludzi gubi się w pogoni za sukcesem, ona wybrała drogę środka, pełną harmonii, spokoju i refleksji. Jej życie to nie pokaz, ale historia o tym, że elegancja i szczęście nie potrzebują blichtru. Jak sama mówi, nie boję się przyszłości, bo wszystko, co naprawdę ważne, już się wydarzyło i jest we mnie. Dziękujemy, że byliście z nami aż do końca tej opowieści o niezwykłym życiu Grażyny Torbickiej, kobiety, która udowodniła, że prawdziwa elegancja tkwi w spokoju, klasie i autentyczności. Jeśli ta historia Was poruszyła, zostawcie polubienie, podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzach i subskrybujcie nasz kanał, aby nie przegapić kolejnych inspirujących historii o życiu, pasji i sile kobiet, które zmieniają świat. Wasze wsparcie pomaga nam tworzyć więcej takich materiałów.